Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii czwartej z gry Farming Simulator 25. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się żniwami pszenicy. Jak widzicie, mam już tu przygotowany kombajn. No i tu oczywiście pszenica jest gotowa do zbioru. W sumie tak teraz zauważyłem, że na tej mapie to jest troszkę zmienione to, że na przykład mamy tutaj, jak widzicie, trochę mniejszą kępkę pszenicy, a tu mamy trochę wyższą, więc fajnie jest to zrobione, że ta pszenica nie jest takiej jednakowej wielkości. Więc okej, rozpoczniemy sobie żniwa. Może jak szybko się z tym uporamy, to może sobie jeszcze zaczniemy kosić żyto albo pszenżyto. Na przykład tu mamy pszenżyto obok. A najpierw zbierzemy sobie pszenicę, włączymy jeszcze tutaj GPS-a. Wyświetlimy sobie linię przejazdu, no i rozpoczynamy żniwa. Włączymy kombajn. A, tylko ciekawe, że linie się pojawiły na tym polu z tyłu. Ale okej, teraz już mamy wszystko tak, jak powinno być. Więc dzisiaj sobie tutaj pokosimy pszenicę, może później jeszcze trochę żyta skosimy. No poza odcinkiem skoszę sobie i tak jeszcze tą resztę zboża i na kolejnym filmie myślę, że zrobimy sobie belowanie słomy. No a później pewnie jakieś prace pożniwne. Jakieś może rozlewanie gnojówki, rozrzucanie obornika, jakąś orkę, talerzowanie. O, ciekawe, czy to nie zahaczę o gałąź. Ale nie, idealnie się zmieściłem pod tym drzewem. Więc pewnie później też będzie jakaś orka, jakieś kultywatorowanie, talerzowanie. No i jesienią oczywiście siew. A też jak dojedziemy, to pokażę wam tą grykę, jak wygląda. No bo oczywiście w poprzednim filmie sialiśmy grykę, tylko ona będzie do zbioru dopiero jesienią. A teraz pokażę wam, jak ona wygląda. Też niedaleko mojego gospodarstwa jeden z sąsiadów miał pole maku, tylko teraz chyba już jest on dojrzały. Ale bardzo ładnie on wyglądał, jak kwitł podczas kwitnienia. O, nawet nie wiem, czy tutaj nie jest pole maku. A nie, to jest gryka, więc tak samo jak u mnie. Więc oczywiście tak wygląda ta gryka. Tak to się prezentuje. Później ona będzie tutaj miała takie białe kwiaty. Ale na razie są takie oto rośliny, więc też fajnie to wygląda. Fajnie zostało to odwzorowane przez twórcę mapy. Natomiast tutaj jest pole, gdzie rośnie mak, tylko jest on już gotowy do zbioru. Mamy tutaj takie główki. Ale bardzo ładnie on wygląda, jak były takie czerwone kwiaty na tym polu. Fajnie to z daleka wyglądało. No a tu mamy chyba len. A nie, fasola. Okej, ciekawe, że fasola ma taki kolor. Myślałem, że to jest len. Tutaj tak samo, ale możemy sobie zobaczyć, bo jest to inna fasola niż ta, która jest w podstawce gry. Znaczy ona wygląda podobnie, tylko tu mamy trochę inne kwiaty i to później zbieramy zwykłym kombajnem. Na takie już suche ziarno. No bo w grze mamy fasolkę zieloną, którą zbieramy jako takie zielone strączki.
W sumie co tu jeszcze jest? A, tu mamy lucernę, to już było wcześniej, już widzieliście. Tak patrzę jeszcze te nowe uprawy, żeby pokazać. Chociaż pewnie też w przyszłości sami będziemy siać jakieś te nowe uprawy. Teraz mamy tą grykę, może w kolejnym sezonie zasiejemy mak. Ale zobaczymy, może też kupię siewnik punktowy i moglibyśmy sobie tą fasolę zasiać. O, albo może proso sobie zasiejemy, też będzie można zasiać proso w kolejnym sezonie. Okej, tutaj GPS nie idzie po łuku, to musimy sami tutaj skręcić. A proso można przerobić też na kaszę chyba w tym młynie. No bo na razie tak skupiam się na uprawach, które mogę przetworzyć w moim młynie. A widzę, że tutaj sąsiad sobie posadził cebulę. No ale proso będziemy mogli przetworzyć, więc może sobie zasiejemy w kolejnym sezonie, też zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No ale bardzo fajnie, że na tej mapie mamy tak dużo nowych upraw. No bo jest większa różnorodność, no i też fajnie, bo każdy znajdzie coś dla siebie. Mamy też tutaj sporo takich upraw, które są dość popularne w Polsce, tak jak na przykład żyto albo pszenżyto. A jakby ktoś chciał, to też mamy uprawę lawendy, więc można się pobawić w uprawę lawendy. No albo mamy też koniczynę, mamy lucernę, mamy też żyto zielone na kiszonkę. Może na jednym z moich pól bym sobie zasiał żyto na kiszonkę. Może na przykład tutaj byśmy to zasiali, to byśmy mogli zrobić w kolejnym sezonie koszenie oraz belowanie żyta na kiszonkę dla krów. No bo tu mamy oczywiście łąkę, z której zbieram siano i kiszonkę. Nie wiem, czy w przyszłości nie kupię sobie łąki na polu 97, a tutaj bym mógł sobie zasiać jakieś zboże. Wtedy mógłbym tą łąkę zaorać i wtedy bym korzystał z tej większej, ale zobaczymy. Bo jeśli na jednym z pól zasieję żyto, a w sumie z tym żytem jest fajna sprawa taka, że to można chyba skosić chyba w kwietniu albo w maju. Zaraz zobaczymy na kalendarz. A, żyto na kiszonkę możemy teraz zasiać. A nie, to jest kukurydza na kiszonkę, a żyto... Pewnie gdzieś tu na dole będzie. Żyto zielone siejemy wrzesień, październik, zbieramy w kwietniu. Więc może na tym polu tutaj zasieję sobie to żyto zielone. No i później w kwietniu moglibyśmy to skosić, zbelować i oczywiście w kwietniu będzie można zasiać jeszcze coś na tym polu. Może jakiś owiec albo jakąś inną uprawę. No i też fajnie, no bo będę miał blisko do magazynu, żeby transportować te bele. Więc wtedy moglibyśmy nawet zrobić dwa odcinki, jeden z belowania i ewentualnie zgrabiania, natomiast drugi z belowania oraz owijania i transportu tych bel. Tak jak robiliśmy tutaj na tej łące obok.
Więc tu już wiadomo, co będzie na tym polu zasiane. No a na tych polach obok pewnie też może jakąś pszenicę zasieję, żeby było jedzenie dla kur. No i też pewnie jakieś inne zboża, które będę mógł przerobić w młynie. Później jak będę miał więcej pieniędzy, to pewnie kupię sobie większy młyn na mapie. No i może kupię też olejarnię, żeby przetwarzać rzepak, albo też len będę mógł przetwarzać. No i może pomyślimy nad przędzalnią, żeby przetwarzać wełnę. I jeszcze dodatkowo słomę z lnu będzie można przetwarzać w przędzalni. Tylko nie wiem, czy to będę musiał przyczepą samozbierającą zebrać, czy mogę też zrobić z tego belę. To będę musiał sobie jeszcze potestować i zobaczyć. No też może kupię sobie mniejsze pole, tak myślałem o polu 81, żeby tutaj uprawiać marchewkę, więc chyba sobie nawet to pole tutaj zakupię. I teoretycznie marchewkę mógłbym teraz w lipcu jeszcze zasiać, tylko nie wiem, czy będzie mnie stać na maszyny do siewu, ale to może ewentualnie sobie pożyczę też pieniądze i kupię te maszyny. Ok, mamy pełny zbiornik, to podjedziemy sobie rozładować. Ale nad tą marchewką się zastanowię, no bo jak będę miał pieniądze, żeby kupić pole, no to sobie kupię tamto pole. I też ewentualnie na jednym z kolejnych odcinków moglibyśmy sobie tą marchew zasiać. Może nawet na kolejnym filmie, no bo w lipcu jeszcze można ją zasiać. To tam byśmy mogli zrobić takie pole typowo pod warzywa, pod jakąś marchew, pasternak, buraki czerwone. No i to oczywiście seria z mniejszymi maszynami, ogólnie z mniejszym gospodarstwem, więc tam moglibyśmy wykorzystać ten mały kombajn, który pakuje tą marchew w palety. O, za chwilę wam go pokażę. O, właśnie ten moglibyśmy sobie wykorzystać. To jest chyba ten kombajn, który pakuje tutaj marchew i ogólnie warzywa w palety. Więc mógłbym sobie z tego skorzystać. No bo tu mamy taki większy bas taśmociągiem, więc tu byśmy musieli jechać obok ciągnika. No a tu jest taki większy i droższy ze zbiornikiem, więc tu byśmy ten wykorzystali. A w sumie maszyny do siewu tutaj około 30 tysięcy, no w okolicach 40 tysięcy, więc może jakąś tam małą pożyczkę musiałbym wziąć. No bo też pole będzie trochę kosztować, chociaż chyba niedużo. A 15 tysięcy to może nawet wystarczy mi na wszystko, to chyba kupię nawet pole od razu. Może sobie jeszcze odwiedzimy. No to myślę, że będzie idealne pole pod taką marchewkę. Taki malutki kawałek ziemi. To sobie kupujemy. No i myślę, że powinno mi wystarczyć pieniędzy na zakup tych maszyn do siewu. Więc to jeszcze nie wiem, czy zrobimy na kolejnym odcinku. Zobaczę, jak szybko tutaj pójdą mi te żniwa, bo będę chciał skosić sobie jeszcze tamto żyto, pszenżyto oraz orkisz. No i jak będziemy mieli słomę na polu, no to oczywiście zrobimy sobie odcinek z belowania tej słomy.
No może jeszcze zrobimy zbiór tych bel. Ale to jeszcze będziemy się zastanawiać. Może tutaj teraz sobie skoszę to zboże i tutaj ogarniemy najpierw sprawy związane z tymi żniwami, czyli tutaj to belowanie słomy, później jeszcze zbiór. No bo do zbioru możemy sobie wziąć ciągnik z przyczepą do transportu bel plus tego case'a z widłami do bel. No i załadujemy te bele na przyczepę i przetransportujemy je do magazynu na gospodarstwie, więc też taki fajny pomysł na odcinek. No bo zazwyczaj do transportu bel korzystam z przyczepy samozbierającej, a tutaj sobie załadujemy to za pomocą wideł na przyczepę. Zwieziemy na gospodarstwo, a później będziemy mogli zrobić siew marchewki na tym nowym polu. No a później znowu wrócimy do tych pól tutaj w obrębie gospodarstwa, czyli zrobimy rozrzucanie obornika, rozlewanie gnojówki, pewnie jakąś orkę, kultywatorowanie. No i oczywiście jesienią siewy, więc może tutaj sobie to żyto zielone zasiejemy. Też pewnie jakąś pszenicę, może jakiś jęczmień. Zobaczymy. Fajnie, że mamy tutaj takie małe pole, to możemy, <clears throat> małe pola, to możemy tutaj jakieś różne uprawy sobie zasiać. No widzę, że trochę tej pszenicy będzie, więc fajnie, bo moje kury będą miały co jeść. Na razie jeszcze aż tak dużo tych jajek nie wyprodukowały, ale w przyszłości jak będzie ich więcej, to sobie sprzedam te jajka. No jak się uda rozbudować gospodarstwo, to może w przyszłości poświęcę albo całe pole, albo fragment z tego pola i tutaj sobie postawimy chlew. To też będę musiał trochę przebudować gospodarstwo, to ogrodzenie będę musiał sobie troszkę dalej tutaj przesunąć. No zobaczymy, może całego pola nie będę musiał usuwać na to. Zresztą zaraz zobaczymy, ile ten chlew zajmuje miejsca, no bo na tej mapie został dodany też chlew, tak samo jak tu mamy oborę z tej mapy. No to mamy też taki chlew. Zaraz sobie zobaczymy, ile tutaj możemy mieć zwierząt. 70. Wygląda to w ten sposób. Tylko to pewnie musiałbym jakoś w ten sposób umieścić, żeby tutaj mieć jakiś łatwy dojazd. No i oczywiście ten wybieg gdzieś tutaj będzie, więc może jakbym to w tym miejscu umieścił, to by mogło fajnie wyglądać, albo trochę dalej. Chociaż tutaj widzę, że obok jest gnojówka, więc to może jakoś, nie wiem, nie, w ten sposób nie damy rady, bo nie wjadę. Albo w taki sposób jeszcze zobaczymy. Jakoś tutaj umieszczę to. Najwyżej wtedy ogrodzenie trochę się przesunie, na przykład w ten sposób, albo tutaj tą bramę zostawię, na przykład tu poprowadzę ogrodzenie i o w ten sposób. No a tutaj by zostało takie mniejsze pole. Albo ewentualnie to drzewo się wytnie i się połączy te dwa pola ze sobą, albo tu będzie takie jedno mniejsze, nawet pod jakieś warzywa ewentualnie. Albo po prostu też pod zboże. Tylko będzie takie mniejsze pole.
Sobie to pole, na którym rośnie orkisz, no to też nie jest jakieś bardzo duże, o tutaj z tyłu, więc byłyby dwa takie mniejsze pola. O, ciekawe, taki omijak zostaje, a bo tutaj jest taki mały przejazd chyba. To będziemy musieli sobie jeszcze zrobić. No ale bardzo fajnie ten kombajn się sprawuje na takim mniejszym gospodarstwie. W przyszłości, jak będę chciał mieć więcej pól, no to pewnie wymienię sobie tego Maseja może na jakiegoś Claasa Dominatora albo na przykład jakiegoś Deutz-Fahra starszego. Jeszcze zobaczymy, może zrobię jakąś ankietę na karcie społeczności, ale na razie nie planuję robić wymiany kombajnu. Tak samo ciągników na razie też nie planuję wymieniać, pewnie w przyszłości może sobie jakiś tam jeden wymienimy. No to zobaczymy raczej, jak będziemy miały już kilkanaście lub nawet ponad 20 motogodzin, to albo sobie dokupimy jakiś czwarty ciągnik, albo zrobimy wymianę. To już zobaczymy, co w modach się pojawi, czy będzie coś ciekawego. A i tu mamy taki przejazd, więc to sobie tutaj opuścimy żniwiarkę i przejedziemy jeszcze. O, w ten sposób nawet bez GPS-a możemy pojechać. No a to widzę, że nawet na tym odcinku tej pszenicy sobie w całości nie zbiorę, ale to sobie poza odcinkiem dokończę tą pszenicę, plus jeszcze zbiorę tam to żyto oraz pszenżyto i orkisz. I będziemy mieli gotową słomę do belowania. No jeszcze z poprzedniego sezonu trochę mi zostało tej słomy, więc zobaczymy, może w przyszłości będę trochę mniej tej słomy belował. W sumie nie wiem, czy z orkiszu tej zostawiać słomę, czy skosić to na sieczkę, ale to może skoszę to na sieczkę, a słomę zbierzemy tutaj z tych trzech pól w okolicy. I tak trochę i powinno być. Ale okej, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.